Panowie, czy wszyscy są gotowi? Bo ja już właśnie odpaliłem nagrywanie. A w ogóle w co to za gra jesteśmy? Panowie, co tu się odpierdziela? Widzę skaczącego czerwonego flasza. Kto to jest?
Flesza.
Flesza, Kubson, jest król Dezy. Witamy Dezy serdecznie.
Hello?
Elo, i jest jeszcze Mandziu w słuchafonach, witamy serdecznie.
Witam.
Moi drodzy, Panic Party, nikt z nas w tę grę nigdy nie grał, mamy dużo różnych trybów.
Nigdy nie grałem w tę grę.
Będziemy musieli się uczyć na bieżąco, o co chodzi.
Oh shit.
Aha, tu się po prostu pizgamy, dobra, ten tryb jest dosyć
O nie.
Kogo najechać?
prosty. I słuchajcie, gramy do 5000 punktów.
Au!
Więc
Okej.
Ale tutaj...
nie jest aż tak.
A!
O, ale tutaj.
Nie bij mnie, rozwalaj mnie,
Spadajcie!
A, dawaj go, dawaj, czekaj.
kurde, tutaj.
O Jezu. I słuchajcie, możemy bić się, kopać, mamy dużo różnych opcji, którymi możemy wykonywać różne czynności, fatalities na moich kolegów.
Fuck off! Czerwonego bicie, bicie czerwonego.
Właśnie,
Bijcie czerwonego, flesza trzeba
Bicie
czerwonego, czerwonego, czerwonego,
dojechać.
masterczułki!
czerwonego!
Jo, bijcie masterczułki, bijcie masterczułki.
Bicie masterczułki.
Dawaj go.
A to nie ja.
<laughs>
<laughs> O ty, jak ten zasuwa tutaj, no.
Ja się bicie flesza.
Bicie flesza.
Dlaczego bicie flash?
A!
Bo ma najwięcej punktów. A nie, teraz pomarańczowego, teraz pomarańczowego.
No i co z tego? Bicie teraz właśnie.
Mandzio, pomarańczowego.
Pomarańczowego, pomarańczowego.
Fuck off!
O nie, nie, nie mogę.
Dezy, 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 Dezego bicie.
Czerwonego, czerwonego!
Bić.
Czerwonego też ma tyle samo.
Nie, bicie Dezego.
O nie, czerwony ma najwięcej.
Ty, jak mnie wyjebało!
O, kopa na koniec został. Dobra, w porządku.
I to remis?
No chyba.
<laughs> Nie, wiesz co, tutaj nie ma zwycięstw, tylko zbierasz punkty. Zobacz teraz. W ten sposób zbierasz sobie punkty, rośnie nam nasz wirtualny penis i dzięki temu później w
No tak.
Aha.
klasyfikacji generalnej zbieramy punkty, a gramy do 4000 w tej rundzie.
Aha.
Bierary hiry.
O Boże, to jest kolejna gra typu Move or Die, czyli będę ją kochał.
Wszyscy gotowi? Gramy Slippery Sprint. Cokolwiek to oznaczy, to nie wiem.
Dobra.
Hold A to ready. Panowie, dajcie ready.
Której spację.
Przytrzymaj spację do...
Wszyscy przytrzymajcie spację. Panie pomarańczowy. Proszę tutaj przestać robić bałagan w lobby. Halo, panie pomarańczowy, proszę dać ready.
Sorry.
Spację pan przytrzymuje.
Daj ready.
Jak?
Już, dobrze.
Okej.
Okej.
Okej. Go.
Alright.
Slippery Sprint. Aha, O kurde!
Biegnę! Ło!
O nie, spadłem!
O!
O nie.
No nie, spadłem.
O!
A nie spadłem na głupi ryj!
O nie, znowu.
A! Jaki jestem dobry! Nie!
Ja byłem kiedyś w to dobry. Kiedyś. To było za czasów Warcrafta 3.
Kiedyś. A nie! <laughs> Jezus Maria. A,
O nie!
O nie.
to prawda.
Ale to są checkpointy.
Są checkpointy i zaniesie.
Kto mnie kurde tak wyrzucił?
Jest!
Zaniesie. Nie, kurde!
No nie, już byłem przy pierwszym checkpoincie.
Fuck!
Ej, patrzcie, jakie śmieszne te walenie tam pływają, czy te. Nie jelenie.
Jelenie.
Ale widzę, że chłopaki to złapaliście formę dobrą już.
Odejdź!
No szkoda, że to moje dopiero pierwsze okrążenie jest.
Nie!
Lecę dalej!
Dobrze. Okej, okej.
Jest król!
Dezy król, jestem królem.
O nie.
Naprawdę, Dezy aktualnie króluje, słuchajcie.
Ale ja widzę, że wy już trochę graliście w to, oszusty.
Nie
Nie, nie, chyba.
Nigdy w to nie grałem.
graliśmy.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz.
Panowie, bo zaraz się nam gra skończy, a ja potrzebuję mieć 10-minutowy odcinek, przecież jest absolutnie niepotrzebnie. Chicken Chase.
Postaraj.
Chicken Chase. Dajcie ready wszyscy.
Okej.
Przytrzymajcie spację.
Okej.
Dobrze, okej. Okay. Na czym to polega? Do końca nie wiem.
Łapiemy kurczaka i...
Łapiemy kurczaczki.
A, łapiemy kuraki. Dobra, w porządku.
Tak.
Czyli trochę taki symulator fabryki dla KFC. Dobra, okej, lecimy.
Którym łapiemy kurczaki? To jest pytanie.
A gdzie ja mam je dać?
Co ja mam z nimi zrobić?
Halo, ale ja... Okej, chyba Z-em. Z-em chyba łapie się je.
A
Nie wiem, jak masz...
Weź się łap.
co ja mam z nimi zrobić, jak już ma?
Czemu mnie bijesz, Kubson?
No wrzucić tam. Ja cię nie biję.
A!
Jak się je łapie? To
No dlaczego
Jak się łapie?
jest pytanie.
mnie bijesz? Weź się łapie. Znaczy nie wiem, którym to jest u was.
No chodź tu!
No nie bij mnie!
No kto mnie uderzył? Co za pajace, no!
No kurde!
<laughs>
Mandzio tak chodzi i tylko bije.
O!
No kurde!
A teraz ja się uderzyłem, przepraszam. Nie chciałem.
No nie, wracaj tutaj! No.
No kurwa.
Ej, to jest za... No coś się zrobił Dezy najlepszego!
To jest król!
Dezy, ty chamie! Nie, to jest
Aaaa!
Co za
Tylko chyba udało się
głupi tryb.
gówno!
W ogóle w to nie można grać, to jest zupełnie niefajny tryb.
złapać.
Ja nie wiem w ogóle, kto o to pomyślał.
Dało się, dało się, mi się bardzo spodobał.
Tak, a ja dostałem za grosz punktów, mi się to bardzo nie podoba.
Czemu nikt nie dostał punktu?
Bo to bardzo dobrze, bo oszukiwaliście wszyscy.
What the fuck? O Jezu.
What the fuck?
<laughs> Macie wszyscy ready.
What the fuck, what the fuck?
Faceball, panowie. Hitting the ball tax it with your color.
Mandzio, spacja.
Klikałem spację, klikałem!
Mandzio spacja.
Cały czas klikam,
Nie,
Ready.
nie widzicie, że skaczę?
przytrzymaj.
Ale musisz przytrzymać.
A.
No właśnie.
Dezy.
Jak się daje ready?
Dezy, no. Trzymasz skok, no.
No przytrzymujesz skok.
O Jezus Maria, po prostu youtuberzy, kurde, najlepsi gracze po prostu w
YouTuber.
Nie, to po prostu świetna gra, która chce, żeby wszyscy byli konsol pezantami.
internecie.
Tam robić.
A, trzeba uderzać w tą buzię i ona wtedy jest twojego koloru i wtedy zbierasz punkty.
To weźcie, bo czerwony wygrywa.
To taki King of the Hill trochę.
Trochę tak, King of the Kill nawet. Pamiętajcie, fokusujcie czerwonego. Czerwony fokus.
Czemu czerwonego, jak ja jestem kurde tutaj najsłabszy?
Fokusujcie czerwonego.
Fokus czerwony, fokus czerwony. Fokus czerwony, panowie, przypominam. Czerwony, zobaczcie, ile ma punktów. I pomarańczowy,
No ile kurde
Ta, czerwony ma...
pomarańczowy, pomarańczowy.
200.
<laughs>
A co dopiero fioletowy, to już w ogóle brak słów.
Nie, fioletowy nie ma za dużo punktów w ogóle, ja bym się zupełnie nie przejmował. Absolutnie nie uważam, że on jest jakimkolwiek zagrożeniem w tej rundzie dla was. Patrzcie, ile ma pomarańczowy punktów, zobaczcie. Już jak podleciał. Punktowo. O. Tu możecie też daszować, wiecie? Ten sprincik można taki mały zrobić.
To jest król?
Nie, Ignacy Król.
Nie wiem, dlaczego ja nie mam w ogóle tego dźwięku w tej grze i znowu nikt nie dostał.
Czemu punkty? O!
O, to...
O!
O.
O nie, Dezy aktualnie króluje, to prawda.
No ale...
Bardzo dobrze.
Fokus czerwony!
Ropi Rukus. Ropi Rukus. Move i atak. No dobra, zobaczymy, jak to będzie.
O, będziemy się bić teraz.
Będziemy się chyba bić. Dobra, wszyscy przytrzymajcie ready.
Dobra, pierdolić.
Mandziu.
Sorry.
Zatrzymałem.
I jesteśmy. Dobra, go.
Dobra.
Bicie czerwonego, czerwonego bicie.
Bicie Masterczuk!
Białego, biały, biały, biały. Find games. A, patrzcie, tak Zelda jest.
Aha!
Tak, bo tu ścinamy krzaki i wypadają rzeczy fajne.
Fuck off!
<laughs> Jezus Maria, zajebista jest ta giera, co?
No jest fajna, tylko że wiesz co, mi brakuje jednej rzeczy, bo mi się muzyka mniej wyłączyła z jakiegoś powodu.
Tak, a nie, ja normalnie muzyczkę mam. O Jezu, co mi przywa... Pomarańczowego, fokus pomarańczowy.
To jest król!
Fokus pomarańczowy.
No for fuck's sake, no zaraz go tutaj.
Dezy nas dojechał, słuchajcie panowie. Uważam, że jesteśmy przegrani.
Zaszukuję w tę grę i tyle. No kurwa, czerwony.
Dezy oszukuje, on siedział, napierdzielał po prostu samemu.
Odejdź!
Masz, zdychaj. Aż ci nawkładam, poczekaj. Czekaj, dawaj mi go, dawaj mi go.
Ej, bo czerwony tam robi, czerwony!
<laughs> Dawaj mi go. <laughs> Ciekawe, czy zabicie się dostawał punkty, ale chyba nie, obstawiam.
Nie, raczej nie.
Dezy król?
Nie, chyba Kubson król w tej rundzie.
Nie, nie, nie.
Ale bardzo mi się nie podoba, że ta mapa jest do 5000, do 4000 punktów, więc Kuba jest i Dezy są bardzo bliscy do wygrania. Proszę dać redy.
No tak.
Jest Avalanche.
O, lawina będzie fajna.
Lawina. Dobra, zobaczymy. A 4000 punktów to jest mało, można byłoby do 5000 spokojnie grać, nie?
No zobaczymy, ile ci wyjdzie w odcinku tam ile.
Mhm. Na czym to polega? A! Okej.
A, schodzi się w dół, okej.
Nara!
No.
<laughs> Dezy król!
Dezy srali mucha, nie król.
Dezy król!
Zostaw mnie, Dezy, dlaczego ty mnie uderzyłeś?
Fuck off! Nie, Mandzio, giniemy przez ciebie!
Uderzyłeś mnie, jeleniu! Nie, dojechał mi Avalanche teraz, Dezy, ty chamie!
Okay. Wszyscy.
Dezy, co za cham najgorszy. Przez to, że...
No i teraz czerwony wygrywa przez was, jesteście żałośni.
No właśnie przez to, że uderzyłeś mnie i Kuba właśnie zaraz zamyka odcinek, stary.
Ja uderzyłem Kubę.
No i uderzyłeś przy okazji mnie i Kuba właśnie domyka odcinek.
Nieprawda.
Dziękuję serdecznie, mam nadzieję, że jesteś się dumny.
Nieprawda.
Nie no dobra, nie
Jeszcze nie domyka,
Ja mam dopiero
domyka jeszcze.
co ty.
Jeszcze nie domyka.
2800.
Dobra, ale to i tak, Dezy, powiem ci, że ja w ogóle... Shame on you, Dezy, naprawdę, wiesz?
Co to jest Hot Hurdles?
Hot hurdles, nie wiem, co to znaczy.
Zaraz zobaczysz.
To znaczy, kto wie, co znaczy hurdles? Kto jest angielskojęzyczny lepiej?
Dezy.
Ja nie.
Dziękuję za fajne dźwięki, które robicie w tle.
O, tak.
Bardzo fajnie, Dezy. Dziękujemy ci. Wszyscy widzowie się cieszą teraz, bo właśnie dostali bardzo ładny przester na uszy od ciebie. Możesz przytrzymać spację w końcu, co? No, dziękujemy bardzo.
Przepraszam.
<laughs> Hot hurdles. Okej, lecimy. Ciekaw jestem, ile tu jest trybów w ogóle w tej grze. Macie jakiś pomysł?
Stay alive, friends.
O.
O, o. O, zostań tu.
O nie!
Nie! Ała, mam skakać!
Jak się skacze?
Nie wiem, ja już umarłem.
Jak to ja, jak się skacze?
Ja chyba też już umarłem, wiesz?
No i czerwony wygra.
Tak, właśnie wypadłem już. Czerwony ty napierdziela jak zły, zobacz go.
On to grał...
O!
Ile on ma godzin?
O nie!
Sprawdzimy, ile miał w to godzin.
Nie, Kuba, to zaraz sprawdzimy go na Steamie, stary. On tam pewnie, wiesz, 300 godzin porobiony z jakiegoś multikonta, wiesz. No wyćwiczony jest.
Nieprawda.
No tak, dziękuję serdecznie. Grasz człowieku jak w klasy.
No nie, to jest...
Jakbyś w klasy grał na blokach, stary, nie?
On grał
No.
O no nie.
40 godziny już w to, więc wiesz.
No dobra, porobiony. No i chyba mamy zwycięzcę, słuchajcie.
Chyba mamy zwycięstwo.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie?
Jak to nie?
Jak to nie?
O, dobra.
No nie, zrobił nas.
Weźcie go zabijcie.
Weźcie go, pobijemy, dawajcie go, idziemy spałować go tutaj.
No nie! Pilnie z mojego kurwa tronu!
Dobra, słuchajcie, tak kończą frajerzy, Kubson, tak kończą frajerzy, a następne odcinki u moich kolegów.
Co za chamstwo tutaj się dzieje?
Widzimy się w następnych materiałach, trzymajcie się ciepło, pa pa!